Anna Schreiber właśnie tak zrobiła, kiedy chciała zbojkotować galę Clout, kiedy twierdziła, że pani Gosia nie może walczyć, że się do tego nie nadaje zdrowotnie, że może stać jej się krzywda. Po czym teraz minęło kilka miesięcy, 3, 4 mniej więcej i widzimy, że mamy zawodniczkę, która zawalczy z panią Gosią i jest to właśnie Marianna.
Dlatego mam pewne ogłoszenie, jeżeli mogę.
Zapraszamy.
Już się
Aż taki statement mocny?
Ja chciałabym z tego miejsca tu przed wszystkimi widzami i przed tobą, Małgorzato, chciałabym bardzo ciebie przeprosić. Przeprosić cię za to. I wy, kochani, możecie się uczyć na żywej legendzie, że nie ocenia się książki po okładce, dlatego przepraszam cię za to, że próbowałam zablokować twoją walkę i tą galę. I cieszę się, że teraz będziemy miały okazję jako rekompensata zawalczyć razem. Ale mam jednocześnie pytanie do widzów, szczególnie do tych, którzy są team Gocha i twierdzą, że to ja jestem zła, że tu jest coś moja wina. Czy wy uważacie, że Gocha jest ubezwłasnowolniona? No pewnie nie. Czy uważacie, że Gocha jest chora psychicznie? No pewnie nie. To dlaczego traktujecie ją jako ułomną do cholery? Dlaczego twierdzicie, że ona jest za słaba, żeby walczyć? Zobaczcie, jak dzisiaj wygląda. Czy ja bym walczyła ze starą Gochą? Nie. Podjęłam tę walkę tylko dlatego, że Gocha nie pije, trenuje i wygląda młodziej niż Monika Laskowska. Dlatego, Gocha, chapeau bas za twój glow up. Ale chcę powiedzieć jeszcze jedno i już kończę. Że dzisiaj jest, kochani, wyjątkowy dzień. Dzisiaj jest najważniejszy dzień w tym roku. Wiecie, jaki to jest dzień? To są urodziny Gochy Magical. I teraz wszyscy wstajecie. Wszyscy wstajecie. No co dla Gochy nie wstaniecie? Wstajemy! I śpiewamy 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Kto nie wstanie, ten z policji. 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje głośniej. Nie słyszę. Jeszcze. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat. Hej! Hej! Niech żyje nam, niech żyje nam. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam. Wszystkiego najlepszego.
Dobrze, zapraszamy.
Mam tutaj jeszcze prezent dla Gochy Magical z uczelni, na której pracuję. Mam voucher dla Gochy na wybrany kierunek studiów. Uwaga, może zacząć te studia bez matury, a wszystko możliwe, że Gocha będzie się uczyła u mnie pod moimi skrzydłami. Gocha, to jest dla ciebie.
Uuu. Pani Małgorzato, poproszę o krótką odpowiedź, ponieważ mamy dla pani jeszcze jeden prezent, więc najpierw odpowiedź. Co, jak chce pani skomentować to wszystko?
Powiem ci jedno. Jaka długa, taka głupia.
I króciutko, a teraz mamy prezenty, ponieważ nie tylko pani Gosia, ale również, przepraszam, Marianno.
Gosiu, ja myślałam, że jednak glow up działa też od wewnątrz, jak widać nie bardzo.
Marianno, wrócimy za sekundkę.
Jeszcze mnie nie znasz.
Oprócz urodzin pani Gosi mamy również urodziny Sławka Peszki. Zapraszamy w takim razie nasz wielki tort, a także wielki prezent prosto na scenę.
Happy birthday. Happy birthday, baby. Happy birthday to you. Happy birthday, baby. Happy birthday to you.
Żywiej, kochani, żywiej!
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Nie czuć emocji, kochani. Pomóżcie.
Happy birthday, dear Gosia. And Sławomir, where are you?
Panie i panowie, oto prezent.
Happy birthday. Stój! 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. A kto? Gosia! Gosieńka, chodź do nas.
Panie i panowie, prezenty od Laluny, a także dla Sławomira Peszko od Laluny.
Sławomir, zapraszamy. 100 lat, 100 lat.
A few moments later.
Jeszcze raz, jeszcze raz. Niech żyje, żyje nam. A kto? Brawo! Za wyjście z nałogu, za podjęcie się walki z tą oto panią nimfomanką i hipokrytką, która chciała tu zabłysnąć, ale przy mnie tego nie zrobi. Ogromne brawa za to, że podjęła się tej walki, mimo tego, że skreślaliście ją. Można powiedzieć, że freak fighty to świat patologii, ale jesteśmy na to żywym dowodem, na przykład ja i Gosia, że wyszliśmy z tej patologii, że nie imprezujemy. Gosia wyszła z nałogów. Idziemy do przodu. Imprezujesz? Tak. <laughs> Okej. Bardzo mocno nam ten świat ulepszył życie. Wiele osób, które było w tym świecie na początku bardzo mocno uzależnionych od różnych rzeczy, teraz stoją twardo na ziemi. I dziękujemy Freak Fightom, że powstały właśnie dla takich osób jak my. Jeszcze raz, Gosiu, wszystkiego najlepszego.
Dziękuję bardzo, kochana.
Dobrze, i bierzemy kwiaty. Dziękujemy bardzo paniom i wiemy, że zostanie tutaj razem z nami jeszcze Laluna, która chce wspomóc, tak, która chce wspomóc.
Jeszcze zostanie Lalunka, tak.
Słyszałem, że zostaniesz jeszcze na chwilę z panią Gosią, tak, żeby wspomóc.
Naciskasz dla kogo naciskasz ten przycisk?
Dla największej polskiej hipokrytki.
Czyli rozumiem, że robimy face to face pierwszy w historii również La Luna kontra pani Schreiber?
Oczywiście tak.
Dobrze, Marianno, czy wyjdziesz do face to face'a z La Luną?
Nie.
Pomimo naciśnięcia grzybka? Marianno, myślę, że z okazji urodzin mogłabyś dopuścić do tego, żebyśmy zrobili face to face. Bo wiele się mówi o tym, żebyście w przyszłości mogły z sobą zawalczyć. Skoro już jest La Luna.
Ja stoję z tyłu.
Ale nie zawalczymy.
Rączki schowane.
Nie
Ale ja nie chcę. Żyję w uśmiechniętej Polsce, jestem wolnym człowiekiem i odmawiam.
Dlaczego nie chcesz? Kochanie, dlaczego nie chcesz? Mówisz, że jesteś za kobietami, uprawnieniem kobiet. Jesteś jedną wielką hipokrytką, zakłamaną babą, która nie boi się w ogóle hejtu. Liczysz tylko na to, żeby się wybić. Nie podjęłaś się ze mną rękawic. Dlaczego? Bo tak jak twój Mirek Okiński i ty boicie się, że zostaniesz w pierwszej minucie bym cię Bierzesz sobie przeciwniczki, że chcesz pokazać sportowo, jak ty wyjdziesz do góry.
Freak fight to też jest pokazanie poziomu, szczególnie gdy się jest kobietą.
Jaki ty poziom pokazujesz?
No ale ty nie masz żadnego poziomu.
Że rozbiłaś małżeństwo.
No i co? No i jeszcze co?
Jaki poziom pokazujesz?
Ale nie podchodź do mnie, naruszasz moją nietykalność cielesną.
No chodź, bo co? Bo co?
Naruszasz moją nietykalność cielesną.
Bo co? To idź do sądu. Przed chwilą powiedziałaś, kto nie śpiewa 100 lat, ten z policji.
Mhm.
A s***asz po sądach.
I co, śpiewałaś? Czy jesteś z policji?
Fajnie byłaś ukarana? Fajnie byłaś ukarana?
Ale nie pluj na mnie.
Nad dzieckiem? Mogę
Nie, bo mnie jeszcze zarazisz, nie pluj na mnie.
jeszcze ty pierdol.
Jak widzicie, nie oddałam jej, ponieważ jestem poziom wyżej, tak? Chcę powiedzieć, dlaczego nie wyszłam do face to face'a. Mateuszu i kochani widzowie, nie wyszłam dlatego, że razem ze swoim prawnikiem złożyliśmy wniosek o zakaz zbliżania się Laluny do mnie. Dlaczego? Dlatego, że od 1 stycznia do 19 lutego, czyli do dzisiejszego dnia, powstało na mój temat bez mojej odpowiedzi setki stories i wypowiedzi z pomówieniami.